No i lecimy. Mateusz Suski, stały bywalec driftingowych Mistrzostw Polski. Bardzo wysoko w klasyfikacji generalnej, także będzie to dobre show.
Tylko chciałem powiedzieć, że to jest najładniej oklejony samochód na torze. Jestem w nim zakochany od samego początku, jak go tylko zobaczyłem.
Mua. Siemanko, witam Was na Torze Poznań. Jest to czwarta runda, ostatnia w tym roku driftingowych Mistrzostw Polski. Trasa jest bardzo ciężka, wymagająca, musimy być 100% skupieni. Małe korekty wprowadzamy i jedziemy kwalifikacje.
Dużą robotę musi też wykonać Mateusz Suski, bo póki co jest pod progiem. 74,5 to jest za mało, żeby myśleć o top 32, a to jest zawodnik, który, jak wiemy, potrafi.
Utrzymana zimna głowa i egzekucja tego przejazdu jak najbardziej prawidłowa. 82 punkty. Brawo, Mateusz.
Brawo, Mateusz.
Ciśnienie zeszło, jutro atakujemy finały.
Dzisiaj finałowe pary, poznamy mistrza Polski w dwóch klasach. Mamy niesamowicie dużo nowych kierowców z całej Europy, bardzo się z tego cieszymy. Co roku drift rośnie w Polsce i my rośniemy w siłę. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jak to wygląda, ile ludzi nas ogląda, ile ludzi nas odwiedza i ilu mamy partnerów. Dzięki marce CFMOTO nasza ekipa techniczna może poruszać się po całym terenie różnego rodzaju sprzętami, kładami, buggy, takimi farmerami, które jeżdżą po całym torze i tak naprawdę budują tą imprezę.
Cześć, nazywam się Tomek Więcek, mam ogromny zaszczyt i przyjemność bycia komentatorem czwartej finałowej rundy driftingowych Mistrzostw Polski na Torze Poznań. Komentuję to z Przemkiem Deją, bo wy już wiecie, jaki jest wynik, my dopiero go poznamy, przygotowujemy się bardzo skrupulatnie do tych zawodów. No i chłoniemy od samego rana emocje, które towarzyszą temu wydarzeniu, bo są naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Oleksi z przodu, Suski jest za nim. Od samego początku stara się być bardzo blisko Mateusz za swoim rywalem, ale z dużymi problemami musi teraz korygować tor swojej jazdy. O, co tam się wydarzyło?
Auto po prostu zgasło, auto straciło moc, przestało się poruszać bokiem.
Bardzo nam przykro, pękła półoś u Mateusza Suskiego, więc nie pojedzie dalej.
Nie w ten sposób chcieliśmy gdzieś tam zakończyć tą rywalizację dzisiejszą. No ale cóż, taki jest sport, podjęliśmy gdzieś tam ryzyko, czasem się tak zdarza. Trzymajcie kciuki za przyszły sezon i dziękujemy Wam za trzymanie kciuków, za wsparcie w całym tym sezonie 25. Do zobaczenia w 26.